Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. W kalendarzu makroekonomicznym mamy dzisiaj kilka danych z Chin. Handel zagraniczny w nocy się pojawił w Niemiec o 8 produkcja przemysłowa. O 10:30 w Wielkiej Brytanii produkcja przemysłowa i Kanady dane z rynku nieruchomości. Natomiast oczywiście najważniejsze dzisiaj wydarzenie, kluczowe dla wielu instrumentów, to są dzisiejsze wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj w nocy, w wczesnych godzinach nocnych do Polski będą spływały pierwsze wyniki wyborów i one doprowadzą do pojawienia się impulsu, czy to na rynku akcji, czy to na dolarze, czy to na złocie. Przejdźmy w takim razie teraz do sytuacji na głównych instrumentach. Na kontraktach na indeks S&P 500 odbicie z piątkowego dołka ma swoje uzasadnienie po tym, jak Clinton została oczyszczona z tych zarzutów w sprawie afery e-mailowej. Najpierw otwarcie z luką, potem wzrosty. Na dzisiejszej sesji myślę, że będziemy mieli jakąś konsolidację, jakieś niewielkie ruchy i potem czekają nas ważne wydarzenia, bo jeżeli by się okazało, że Hillary Clinton wygra, no to wtedy mamy wzrosty, jeśli wygra Trump, to mamy spadki. Teraz, jeśli chodzi o sytuację na rynku niemieckim, sytuacja jest bardzo podobna, też impulsy, ale dopiero w środę. Na polskim rynku sytuacja również bardzo podobna. Przejdźmy do euro-dolara. To z kolei wygrana Clinton spowodowałaby ruch w dół, czyli umocnienie dolara, wygrana Trumpa osłabienie dolara, czyli wzrosty kursu euro w relacji do dolara. Na wykresie dolara do złotego sytuacja będzie bardzo podobna, będzie reagować na to, co się wydarzy z euro dolarem. Teraz jeśli chodzi o złoto, jeśli wygra Trump, wtedy mamy większe ryzyko geopolityczne na świecie, wtedy kurs złota powinien iść w górę. Jeśli wygra Clinton, sytuacja się powinna ustabilizować, mniejsze ryzyko, ceny złota mogą pójść w dół. Jeśli chodzi o ropę, to tutaj w piątek mieliśmy obronę wsparcia na poziomie 43,50, niewielka skala odbicia. Opór jest na poziomie około 44,8. Jeżeli nie uda się go pokonać dzisiaj, to Możliwa jakaś tutaj konsolidacja i jeżeli by się pojawił tutaj impuls ze Stanów, na przykład spadkowy na rynku akcji, to tutaj może być też impuls spadkowy na ropie, ale prawdopodobnie on nie będzie zbyt mocny, bo i tak już ropa jest po silnej przecenie, więc potem może być sytuacja taka, że po prostu obronimy ponownie wsparcie na 43,50 i dojdzie do odbicia i dopiero potem w dłuższej perspektywie będziemy mieli spadki na 39,50. Scenariusz alternatywny, gdyby wygrał Trump, impuls w dół, mocniejszy i dochodzimy do 39,50 i dopiero tutaj rozpocznie się odrabianie strat po spadkach z tego tutaj lokalnego szczytu. To wszystko na chwilę obecną i przypominam Państwu, że tak, dzisiaj o godzinie 18, jak zwykle we wtorek, mamy szkolenie, omówienie sytuacji na najważniejszych instrumentach. Potem ten materiał będzie dostępny na naszej stronie internetowej w zakładce wideo. Natomiast o godzinie 0:30 dla naszych klientów rozpoczynamy szkolenie, maraton, który potrwa gdzieś do godziny 4 rano, no chyba że będzie potrzeba, żeby go przedłużyć. Będę omawiać aktualną sytuację na rynkach finansowych i będziemy zwracali uwagę na to, jakie są doniesienia w sprawie aktualnej sytuacji wyborczej w Stanach Zjednoczonych. Także połączenie tych dwóch rzeczy powinno nam dać możliwość znalezienia ciekawych okazji do tego, żeby otworzyć pozycję na rynku akcji, czy na dolarze, czy na złocie. Także zapraszam wszystkich naszych klientów do usłyszenia. Linki będą wysyłane dzisiaj w ciągu dnia.